Dzień dobry, nazywam się Joanna Małolepsza-Mitko, jestem psychologiem transportu, doradcą M P U, jak również organizatorem tej interdyscyplinarnej konferencji pod tytułem Moja droga do zmiany i do, do odzyskania prawa jazdy w Niemczech. Cieszę się tutaj na Państwa obecność. Wiem, że temat odzyskania uprawnień do prowadzenia pojazdów jest złożony i wymaga interdyscyplinarnego podejścia do tematu. Co to właściwie oznacza? Aby szybko i skutecznie odzyskać uprawnienia, należy na samym początku dobrze poinformować się, jak to zrobić. Poinformować się u specjalistów, czyli u osób, które pomagają setkom kierowcom, które są godne zaufania i które mają odpowiednie kwalifikacje. O tych kwalifikacjach będę jeszcze mówić w dalszej części wystąpienia. Nasz zespół Malolepsza Praxis to zespół psychologów, to zespół interdyscyplinarny, który współpracuje ze specjalistami z dziedziny prawa karnego i administracji, z dziedziny terapii, psychoterapii do spraw uzależnień, z dziedziny medycyny. Wspomagamy klientów całościowo, czyli prowadzimy procesy od początku do końca odzyskania uprawnień. Przejdę teraz do prezentacji dzisiejszego głównego tematu. Dlaczego tak ważne jest przygotowanie do badania M P U? Co oczekuje od nas psycholog podczas badania i jak wybrać specjalistę psychologa, gdzie odbędzie się Twoje przygotowanie do badania? Na koniec tego wystąpienia będzie czas na zadawanie pytań. Dlatego zostań z nami do końca. Czyli zacznę od tego pierwszego tematu. Dlaczego tak ważne jest przygotowanie do badania M P U z psychologiem? Często w naszej pracy spotykamy się z taką sytuacją, gdzie dzwoni klient do nas i mówi, że chce odzyskać moje prawo jazdy. Albo mówi też, chcę szybko odzyskać moje prawo jazdy. No wiadomo, z różnych powodów. My jako psychologowie, jako doradcy M P U musimy wziąć na poważnie zlecenie naszego klienta. To zlecenie możemy tylko przyjąć, jeżeli będzie ono uzupełnione o takie słowa i chcę je zatrzymać na stałe, czyli chcę odzyskać moje prawo jazdy i chcę je zatrzymać na stałe.
W naszym gabinecie Malolepsza Praxis pracujemy z klientami nad zmianą zachowania, nad zmianą nastawienia klienta po to, aby nie dopuścić do powrotu do starych zachowań, do starych czynów karalnych. Dlatego nie tylko ważne jest samo odzyskanie uprawnień, ale też to, żeby udowodnić na badaniu M P U, że się nie dopuści tego samego czynu. Czyli będzie ta, ten proces zmiany stały, trwały. Stąd tak ważna jest też ta druga część tego celu, czyli nie tylko odzyskać prawo jazdy. Nasz cel i cel klienta to pozytywny wynik badania M P U, czyli odzyskanie uprawnień za pierwszym razem. Tak, zdanie tego badania za pierwszym razem. My gwarancji nie dajemy i żadna instytucja taka poważna nie da Państwu sto procent gwarancji. Nie ma czegoś takiego. Jeżeli Państwo znajdą w internecie takie ogłoszenia, to należy się takich ofert wystrzegać. Trzymać się z dala od takich ofert. Zdawalność w naszym gabinecie to około osiemdziesiąt pięć procent. Czyli co? Jeżeli nie wiedzą Państwo, co zrobić, to należy odbyć pierwszą bezpłatną konsultację telefoniczną. Otrzymują Państwo rzetelną wiedzę za darmo. Na taką konsultację można się umówić, dzwoniąc do nas lub pisząc przez różne tutaj media społecznościowe, czy na Facebooku, czy na YouTubie w komentarzu, jak Państwo wolą. Aspekty psychologiczne, jakie są poruszane podczas tego przygotowania do badania, jest ich wiele, jest to temat złożony, niemniej ja tutaj zaznaczyłam sobie takich sześć ważnych punktów, sześć ważnych pojęć, aspektów. Pierwszy, niesłychanie ważny, to akceptacja całej sytuacji, która ma miejsce, która się zdarzyła. Opowiem też o tym w dalszej części prezentacji, opisując kryteria i hipotezę H zero. Później o tym opowiem więcej. Ale często utrata uprawnień albo jazda pod wpływem alkoholu czy innych substancji odurzających powoduje w nas wstyd. Jest owiana ta sytuacja tajemnicą. Nierzadko zdarza się, że klienci nie dzielą się z nikim tą informacją o utracie uprawnień. Ten ciężar pozosta- pozostawiają sobie. Czyli po pierwsze akceptacja tej sytuacji właśnie z psychologiem Tą, tą, nad tą akceptacją pracujemy. Drugi aspekt ważny, czas. Czyli żeby ta akceptacja i, i te dalsze elementy te, tego procesu psychologicznego mogły zaistnieć, to wymagany jest czas. I, nie, i często jest to czas jednego roku. No zdarza się, że w niektórych przypadkach możemy ten proces skrócić i przyspieszyć. No niemniej jest to bardzo indywidualna sprawa, którą omawiamy na pierwszej konsultacji. Nie tej telefonicznej, tylko już takiej związanej z analizą akt. Trzeci ważny aspekt psychologiczny to omówienie motywów wewnętrznych, czyli takich czynników, które doprowadziły do tego wydarzenia, do tego czynu karalnego, do tej jazdy pod wpływem alkoholu, innych substancji, czy powiedzmy zebraniu tutaj, niestosowaniu się do przepisów ruchu drogowego i jakby otrzymaniu punktów karnych. Czyli motywy wewnętrzne, bardzo duży temat. Żeby dotrzeć do tych motywów, no to też trzeba mieć wgląd do tego, czyli taką refleksję. Żeby tą refleksję mieć, no to należy być otwartym na to, co się wydarzyło, też mieć taką samokrytykę i właśnie psycholog pomaga te aspekty odkryć. Czwarty aspekt psychologiczny, o czym też już wcześniej powiedziałam, to szczerość i otwartość. To ćwiczymy również, no, bo rozmowa na przygotowaniu z psychologiem no, jest jakby takim przygotowaniem do tej właściwej rozmowy z psychologiem podczas badania M P U. Więc mamy możliwość kilka, kilkanaście godzin tą otwartość ćwiczyć i szczerość poprzez budowanie zaufania do psychologa prowadzącego i budowanie takiej relacji psychologicznej, terapeutycznej. Piąty aspekt, nad którym pracujemy i do, do czego właśnie ten psycholog jest potrzebny, to, to trwała motywacja, taka wewnętrzna motywacja do utrzymania zmiany. No właśnie, tą trwałą motywację trzeba umieć e, przedstawić, trzeba po prostu ją e, mieć, tak, na badaniu M P U. E, to się też nie dzieje z dnia na dzień, to wymaga pracy nad naszym, mm, nad naszymi nawykami, postrzeganiem danej sytuacji, nad naszym myśleniem.
I na przykład ta zmiana, ta, ta motywacja nasza nie może być zewnętrzna. Na przykład, bo dziecko mi się urodziło i chcę być teraz dla niego wzorem i ja już nigdy tego czynu nie popełnię. Takie stwierdzenie często no, jest to błędne, bo to wynika z motywacji zewnętrznej, a nie wewnętrznej. I to jest również omawiane na rozmowie z psychologiem. Teraz przejdę do punktu drugiego. Co oczekuje od nas psycholog? Kolejne zagadnienie. Co oczekuje od nas psycholog podczas badania M P U? I tutaj omówię hipotezę, tak zwaną hipotezę zerową, na podstawie Beurteilungskryteriów, czyli takich kryteriów diagnostycznych. Jest to dość spora pozycja, ma ponad czterysta stron. Nie trzeba jej znać na pamięć, żaden psycholog jej na pamięć nie musi znać. Niemniej jest ważne, żeby wiedzieć, tak jak w kodeksie karnym, gdzie co się znajduje, że takie kryteria są i należy według tych kryteriów każdy psycholog przygotowujący klienta do badania M P U musi się z tymi kryteriami zaznajomić i zaznajomić klienta, żeby dobrze ten proces przygotowawczy przeprowadzić. I tak, hipoteza zerowa, e, mamy hipotezę zerową, która mówi nam, że mm, no, urząd ma wątpliwości, tak, do państwa zdolności co do dalszego prowadzenia pojazdu. I mm, należy tutaj przez rozmowę udowodnić um, poprzez zebranie jakby danych z wywiadu i różnych um, takich wyników badań, czy um, takich e, abstynencji na przykład, czy te wszystkie dane są użyteczne, żeby te wątpliwości rozwiać. I aby spełnić tą hipotezę, czyli rozwiać te wątpliwości, należy spełnić, do tej hipotezy jest kilka takich kryteriów, czyli takich um, zdań, takich właściwości, które klient musi spełnić, aby potwierdzić tą hipotezę zerową, tak, że się tą pracę wykonało. I mamy hipotezę, kryterium do tej hipotezy zerowej jest zero jeden, kryterium zero dwa, kryterium zero trzy. Tak, są trzy kryteria. I pierwsze kryterium brzmi, że klient współpracuje, tak? A co to znaczy, że współpracuje? I do tego kryterium są podkryteria. Ja nie będę wszystkich dokładnie omawiać, bo to by bardzo dużo czasu zajęło, ale tak poglądowo chcę Państwu przedstawić, że klient jest gotowy zaakceptować to, że urząd ma wątpliwości co do tego, co się wydarzyło, nawet jeśli klient sam się z tym nie zgadza.
Czyli klient jest gotowy, żeby akceptować. Mhm. To znaczy, że ym, jest gotowy akceptować te pytania, które się pojawią w trakcie y, rozmowy z psychologiem co do wydarzenia, które miało miejsce. Y, Czyli klient współpracuje, żeby współpracował, musi zaakceptować, co się wydarzyło. Klient, ym, ym, no właśnie, takim jakby przeciwwskazaniem do uzyskania pozytywnego wyniku jest to, że klient uważa, że został wystarczająco ukarany za to, co się wydarzyło. No i jakby ten test M P U jest nieuzasadniony. No, mieliśmy takie sytuacje klientów, którzy do nas dzwonili i mówili, że no ja już dostałem karę grzywny, został, dostałem Fahrverbot na jeden czy tam dwa czy trzy miesiące. I ja myślałem, że to już jest wszystko, że to już jest wystarczająca kara. No jeżeli takie stwierdzenie powiemy psychologowi na badaniu, no to wiemy, że już nie spełniamy tej hipotezy zerowej mm, i jakby nie mamy tutaj szans na pozytywny wynik. Kolejnym takim kryterium jest, że klient pokazuje taką gotowość do, do rozmowy i do odpowiadania na pytanie, które są konieczne zdaniem psych- psychologa. I no to jest taka umiejętność odpowiadania na pytania. Jakby tego też uczymy na przygotowaniu, żeby odpowiadać na pytania, a nie dookoła pytania. Tak, czyli żeby tak trafić w sedno, że o co tak naprawdę chodzi, co jest tą taką główną y, wartością i myślą, jakby, żeby klient umiał podążać za psychologiem, za tą roz-, tokiem te, tej rozmowy. No i czy tu klient jest też gotowy, żeby przysłuchiwać się dobrze i żeby podąża, podążać za tokiem rozmowy. Klient ym, no, przedstawia również zaświadczenia o abstynencji, jeżeli są wymagane, i lub o y, zażywanych lekach. To też, ym, też jest tematem naszych rozmów. Kolejnym drugim kryterium do hipotezy zerowej, czyli pierwszym jest, że klient y, współpracuje, a drugim kryterium jest, że klient jest w rozmowie y, taki otwarty, komunikatywny, otwarty. Czyli on, klient potrafi opowiadać o tym ze swojego punktu widzenia, co się wydarzyło, o swoich motywach, o powodach takich z zewnątrz.
Jak doszło do tego wydarzenia. Opowiada również od siebie takie obciążające jakieś fakty, na przykład, które nie są podane w aktach, jakieś trudności w relacjach lub w miejscu pracy. Klient również potrafi mówić na temat, na, te, na tematy takie, które doświadczył jako emocjonalnie obciążające. Również jest gotowy na, tak, na takie, żeby opowiadać o swojej historii życiowej, o jakichś krytycznych wydarzeniach życiowych, które miały miejsce z tym zatrzymaniem. Kolejnym kryterium, trzecim, kryterium zero trzy, to jest, że jakby dane klienta, to co klient mówi na rozmowie z psychologiem, jest spójne, że nie ma żadnych sprzeczności, spójne, zgodne z wiedzą naukową, z tym, co znajduje się w aktach. Dlatego tak ważne jest przedstawienie nam akt sprawy przed przygotowaniem albo w trakcie przygotowania do, do badania, żebyśmy my, psychologowie, mieli te same informacje, co psycholog podczas badania. Jest jeszcze wiele tutaj takich cennych informacji, ale nie będę już teraz wchodzić w szczegóły, bo czas ucieka. <laughs> Czas nas goni, a ja mam jeszcze jeden, jedno zagadnienie do omówienia. Jak wybrać odpowiedniego psychologa, który poprowadzi nas przez proces zmiany, czyli kompetencje osoby przeprowadzającej przygotowanie do badania. Czyli profesjonalny doradca M P U to taki, który ma ukończone studia wyższe z psychologii, ma ukończone studia podyplomowe, tak zwane Verkehrspsychologische Ausbildung, jak również doświadczenie z dziedziny psychologii transportu. Spełniając te kryteria, psycholog ma wiedzę, umiejętności, doświadczenie, aby wspierać klienta w procesie zmiany, aby uzyskać stabilną motywację. Taki specjalista posiada wiedzę i kompetencje z zakresu psychologii ogólnej, psychologii rozwoju człowieka, diagnozy uzależnień, kryteriów diagnostycznych, podstawowe wiedzę na temat klasyfikacji ustaleń lekarskich i wyników badań chemiczno-toksykologicznej, czyli jest to wiedza interdyscyplinarna, która łączy w sobie wiele dziedzin nauki. Zaleca się, ale nie jest to wymagane, dlatego na rynku pojawia się wiele niepoważnych ofert kursów przygotowawczych do M P U i są one prowadzone nie przez psychologów. No i na, na przykład w ofercie znajdą Państwo takie hasła jak szybkie kursy, gdzie nie ma miejsca na refleksję klientów, pakiet gotowych pytań i odpowiedzi, usługi redakcyjne, na przykład pisanie i praktykowanie fikcyjnych historii i biografii przypadków, M P U bez abstynencji, sto procent zdawalności po przygotowaniu. Jak Państwo słyszą takie hasła, należy, musi się zapalić czerwona lampka, że uwaga, no muszę sprawdzić to miejsce. I należy wtedy pytać o kwalifikacje osoby prowadzącej, czytać opinie w Google, darmowe materiały, jak są na YouTubie, jakby zobaczyć tą osobę w internecie, czy ona się tam prezentuje, sprawdzić, czy ma stronę internetową, jak strona internetowa ma błędy, no to tu też powinno się zapalić światło ostrzegawcze. Cena przygotowania dwa i pół do trzech tysięcy euro, no można dużo przypłacić za przygotowanie i nie uzyskać oczekiwanego efektu. Dziękuję Państwu bardzo za oglądanie. Ja jeszcze krótko tutaj chciałam Państwu jedną rzecz pokazać, a, na, a mianowicie jak wygląda nasza strona. Już chwileczkę. Już wracam do Państwa. O właśnie. Tutaj jest wizytówka w Google. Mogą Państwo sobie poczytać opinie. trzydzieści sześć opinii najnowsze na temat tego, jak nasi klienci, co myślą o, o tym, jak, jak to przygotowanie prowadzimy, jak również można na kanale YouTube Malolepsza Praxis sprawdzić sobie, mamy ponad dwadzieścia pięć wideo na temat badania M P U. Jest to skarbnica wiedzy, warto z tego korzystać. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam na dalszą część tej konferencji. Pozdrawiam.